dziesięć. dwieście tysięcy monet z brązu. Ceramiczny dzban z tysiącami monet z brązu znaleziono na początku dwa tysiące osiemnastego roku podczas wykopalisk w piętnastowiecznej rezydencji samuraja na północ od Tokio. Archeolodzy dokonali odkrycia w japońskiej prefekturze Saitama. Gliniany dzban o pojemności dwustu osiemdziesięciu litrów zawierał wewnątrz około dwieście sześćdziesiąt tysięcy brązowych monet. Zdaniem badaczy jest to jedno z największych znalezisk monet w historii Japonii. Odkryty dzban, tak zwany Tokoname, ma średnicę sześćdziesiąt centymetrów i siedemdziesiąt cztery centymetry wysokości. Tego typu naczynia wytwarzano w mieście Tokoname w prefekturze Aichi, które słynie z ceramiki. Zdaniem badaczy monety zostały przywiezione statkiem z Chin. Są z przełomu piętnastego i szesnastego wieku, z tak zwanego okresu Sengoku. dziewięć. Samoloty Quimbaya. W okresie około od dziewiątego do dziesiątego wieku przed naszą erą w zachodniej części Kolumbii dynamicznie rozwijała się kultura Indian zwanych Quimbaya. Nie sposób nie zauważyć ich ogromnego zamiłowania do złota. Podczas prowadzenia badań archeologicznych naukowcy odnaleźli setki przedmiotów wytworzonych właśnie z tego kruszcu. Złote naczynia, maski, diademy, figurki, ozdoby, berła, wisiorki i wiele innych. Pośród ogromnej ilości odnajdywanych złotych artefaktów wyłoniła się pewna grupa podobnych do siebie figurek, która spowodowała wiele dyskusji na temat stopnia rozwoju starożytnych technologii. Figurki wyjątkowo przypominały coś, co znamy jako dzisiejsze samoloty. Artykuł na temat starożytnych samolotów opublikowany przez jedno z branżowych archeologicznych czasopism wywołał sensację. Długo trwały dyskusje na temat tego, co te figurki tak naprawdę przedstawiają. Twierdzono, że samoloty zawdzięczały formę rybom, które przyjmują charakterystyczną pozę przy wylocie z wody i ponownym wejściu w nią. Twierdzono, że właśnie to chcieli przedstawić starożytni jubilerzy. osiem. Nóż Tutanchamona. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku przy Tutanchamonie, faraonie panującym w osiemnastej dynastii starożytnego Egiptu, w miejscu jego spoczynku, w tak zwanej Dolinie Królów, odnaleziono mnóstwo artefaktów. Wśród znalezisk był też mierzący około trzydziestu pięciu centymetrów sztylet o ostrzu wykonanym z żelaza i o złotej rękojeści. Najnowsze badania opublikowane w branżowej prasie pokazują, że ostrze zostało wykonane z żelaza nie z tej ziemi. Dosłownie, metal pochodzi z meteorytu, który ukształtował się około cztery i pół miliarda lat temu, wkrótce po narodzinach Układu Słonecznego. Ostrze sztyletu okazało się zawierać osiemdziesiąt osiem procent żelaza, dziesięć procent niklu i około zero przecinek sześć procent kobaltu. Tak wysoka zawartość niklu jest bardzo typowa dla żelaza z meteorytów i odmienna od tego, które pochodzi z Ziemi.
Egipcjanie prawdopodobnie wiedzieli o nietypowym pochodzeniu metalu, którego użyto do wykonania broni. Być może uznano, że jest to dar od bogów dla faraona lub że wykonane z niego przedmioty będą wykazywać magiczne właściwości. Tak zwane żelazo z nieba było również bardzo drogim i poszukiwanym surowcem w starożytnym Egipcie. siedem. Maska Agamemnona. Maska została odkryta w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku przez niemieckiego archeologa amatora, pracującego dla Archeologicznego Towarzystwa Aten, które prowadziło prace badawcze na terenie starożytnych Myken w Grecji. Maska była jedną z pięciu złotych masek odnalezionych w tym rejonie. Agamemnon był w mitologii greckiej synem Atreusza i Aerope, pochodził z rodu Atrydów, był królem Argolidy, krainy, w której najważniejszymi miastami były Argos, Mykeny, Tirnys i Midea. W drugiej połowie dwudziestego wieku autentyczność maski Agamemnona została zakwestionowana. Obiekt znacznie różnił się od innych znalezionych masek i nigdy nie był poddany specjalistycznym badaniom. Najnowsze badania potwierdziły jego autentyczność, lecz datują go na około szesnasty wiek przed naszą erą. Tego, czy maska pochodzi od mitycznego władcy, prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, jednak mimo to artefakt jest swoistym ewenementem. sześć. Złoty ryton. Rytony były starożytnym naczyniem w kształcie rogu służącym do picia przy uroczystych okazjach. Wykonywane były z gliny lub metalu, zdobione były dekoracją malarską bądź reliefową z zakończeniem w kształcie głowy ludzkiej lub zwierzęcej. Jako naczynie przeważnie pozbawione stopki, można było odłożyć je często dopiero po wypiciu zawartości, gdyż stawiano je przeważnie tylko na wylewie. Naczynia były popularne na Bliskim Wschodzie oraz w starożytnej Grecji. Złoty ryton pochodzący prawdopodobnie z Ekbatany to eksponat datowany na piąty wiek przed naszą erą, czasy świetności perskiej dynastii Achmenidów. Został odnaleziony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku na terenie dzisiejszego Iranu. Pochodzi prawdopodobnie z okolic pięćsetnego roku przed naszą erą, ma około siedemnaście centymetrów wysokości i jest wykonany w całości ze złota z niesłychaną precyzją. Poszczególne jego elementy zostały połączone techniką lutowania z taką dokładnością, że łączenia są niewidoczne gołym okiem. Co czyni ten przedmiot niesłychanie wyjątkowym. Jest to prawdopodobnie jedyne tego typu znalezisko w historii. pięć. Jaskinia Dłoni. Jest to zespół kilku jaskiń w prowincji Santa Cruz w Argentynie, na ścianach których znajdują się malowidła ludzkich dłoni, ludzkich postaci i zwierząt, scen polowań, zygzaków, słońca oraz figur geometrycznych. Malowidła powstały prawdopodobnie około od dziewięciu do trzynastu tysięcy lat temu. Jaskinie, w których odkryto malowidła, ostatni raz użytkowane były prawdopodobnie przez Indian z plemienia Tuchulenczów około tysiąc trzysta lat temu. Wiek malowideł został obliczony na podstawie pozostałości po kościanych rurkach, za pomocą których rozpylano farbę, uprzednio zasłaniając je dłońmi, co jest wyjątkowo podobną techniką do wykorzystywanej obecnie techniki malowania, tak zwanym aerografem.
Prawie wszystkie spośród ośmiuset rysunków nachodzą na siebie, tworząc wielokolorową mozaikę. Zdecydowana większość rysunków przedstawia lewą dłoń, co znaczy, że Indianie rozpylali farbę zręczniejszą prawą ręką. Jaskinie oraz technika zdobienia ścian w jaskiniach jest ewenementem na skalę światową. Całe stanowisko archeologiczne zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. cztery. Dysk z Faistos. Jest to gliniany dysk o średnicy około szesnastu centymetrów i grubości około jeden przecinek dwa centymetra, datowany na okres między tysiąc sześćset pięćdziesiątym a tysiąc sześćsetnym rokiem przed naszą erą. Odnaleziony został w tysiąc dziewięćset ósmym roku w ruinach pałacu z czasów kultury minojskiej w Faistos przez włoskiego archeologa. Dysk obecnie jest eksponowany w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie. Pokryty jest ciągiem symboli ułożonych w formie spirali. Symbole wyglądają jak odciśnięte stemplem, jest ich łącznie około czterdziestu pięciu. Przedstawiają głównie głowy ludzkie, naczynia, narzędzia oraz okręty. Od dłuższego czasu trwają spekulacje na temat znaczenia tych symboli. Wielokrotnie próbowano je rozszyfrować. Obecnie są pewne domysły, jednak nie ma co do nich całkowitej pewności. Jedną z prób podjął Benon Szałek, polski lingwista, wysnuwając przypuszczenie, że napis rozpoczyna się na brzegu krążka i biegnie spiralnie ku środkowi. Uznał ponadto, że dysk został zapisany w archaicznym języku greckim, a jego treścią jest po prostu modlitwa. trzy. Geody z kopalni Wanda. Geoda jest to przestrzeń masy skalnej wypełniona minerałem. Powstaje wskutek krystalizacji minerałów w wolnych, pustych miejscach w skałach. Na ścianach jej kulistej wnęki tworzą się najpierw współśrodkowe warstwy, a następnie tworzą się szczotki kryształów skierowane swoimi końcami ku środkowi geody. Nieopodal miasta w Argentynie, Puerto Iguazu, znajduje się kopalnia zwana Wanda, gdzie możemy zobaczyć wiele specyficznego rodzaju geod. To naturalne bogactwo zostało przypadkowo odkryte przez Amelię Bogado, która skaleczyła się drogocennym kamieniem, wkładając ręce do strumienia, gdzie myła ubrania. Wiele lat później jej synowie Higinio i Hector przeprowadzili eksplorację terenu. Obecnie miejsce jest dostępne dla turystów przyjeżdżających tutaj z całego świata. Ilość minerałów dostępnych do podziwiania jest niezwykle duża, większa niż gdziekolwiek indziej na świecie. dwa. Wózek Strundholm. To artefakt odnaleziony w tysiąc dziewięćset drugim roku w północno-zachodniej części wyspy Zelandia w Danii. Odkryto go podczas orki w gminie Trundholm, stąd też wziął swoją nazwę. Datuje się go powszechnie na drugi okres epoki brązu, czyli około od siedemnastego do trzynastego wieku przed naszą erą. Obecnie artefakt znajduje się w Muzeum Narodowym w Kopenhadze. Krążek pokryty złotą folią przedstawia zapewne bóstwo słoneczne. Artefakt ma wymiary pięćdziesiąt cztery na trzydzieści pięć na dwadzieścia dziewięć centymetrów.
Na figurce z przodu była zamontowana podobizna konia, z tyłu zaś pokryta złotą folią brązowa tarcza o wadze półtora kilograma i średnicy dwudziestu pięciu centymetrów. Została ona wykonana z dwóch zespojonych ze sobą wypukłych krążków wykonanych techniką odlewu. Pod szyją konia znajduje się niewielkie uszko, które być może służyło do połączenia za pomocą rzemienia bądź sznurka z uszkiem na krawędzi krążka. Interesujący jest przy tym fakt, że figurka konia także jest osadzona na podwoziu. Interesujące również jest przeznaczenie przedmiotu, które do dzisiaj jest nieznane. Jednak najbardziej prawdopodobną hipotezą jest ta, która uważa, że figurka pełniła funkcję kalendarza. jeden. Oko Afryki. Jest to okrągła, przypominająca krater struktura geologiczna na Saharze około dwadzieścia pięć kilometrów na północny wschód od miasta Wadan w Mauretanii. Formacja mierzy czterdzieści pięć kilometrów średnicy i jest doskonale widoczna z kosmosu. Początkowo naukowcy przypuszczali, że formacja jest pozostałością po uderzeniu meteorytu. Jednak pod koniec lat sześćdziesiątych uczeni odeszli od tej teorii. Najnowsza teoria mówi, że Oko Afryki powstało na skutek procesu erozji. Ze względu na charakterystyczny kształt formacja nazywana jest Okiem Afryki. Według innych źródeł ze względu na położenie nosi zwyczajową nazwę Oka Sahary. Całość powstała prawdopodobnie około miliarda lat temu w wyniku ruchu skał magmowych, które wypływały z wnętrza Ziemi na jej powierzchnię. Poszczególne fragmenty struktury zbudowane są z różnych skał, a to świadczy o tym, że nie powstały one od razu, ale formowały się przez miliony lat. Od wielu lat naukowcy z całego świata badają dokładnie strukturę Oka Afryki. Badacze próbują ustalić, w jaki sposób ono powstało, jednak nie jest to łatwe ze względu na trudne warunki panujące w tej części Afryki. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nas na Instagramie oraz na Facebooku.